Proszę Państwa, przechodzę od tego wstępu do przedstawienia aktualnej sytuacji politycznej. No, jaki koń jest, to każdy widzi. W Sejmie mamy Zjednoczoną Prawicę, która po tych zawirowaniach, po tej burzy w szklance wody już zakończyła te swoje przekomarzania wesołym oberkiem. Dzisiaj właśnie się dowiedzieliśmy, że już rozdzielono łupy, to znaczy stanowiska w rządzie. Tam będzie zamiast 20 to będzie 14 ministerstw. No, to mniej, trochę więcej niż redukcja o połowę, no ale widocznie wszystkich nie dało się tutaj zadowolić przy redukcji o połowę. W związku z tym będzie 14 ministerstw. No i naczelnik państwa Jarosław Kaczyński sformalizował przynajmniej częściowo swoje rzeczywiste stanowisko w państwie. Bo Jarosław Kaczyński to trochę, on był szeregowym posłem i trochę jest to podobne do sytuacji w Chinach za panowania, muszę użyć tego słowa, Deng Xiaopinga. Deng Xiaoping pod koniec życia nie miał żadnej funkcji państwowej, ani nawet żadnej funkcji partyjnej. Był z punktu widzenia formalnego najzupełniej prywatnym człowiekiem. Ale kiedy umarł, agencje prasowe zadepeszowały z Pekinu, że rozpoczęła się walka o schedę po Deng Xiaopingu. Jaka walka, o jaką schedę? No ale rzeczywiście, dlaczego? Dlatego, że Deng Xiaoping był formalnie prywatną osobą, ponieważ zajmował stanowisko, którego nie przewidywała Konstytucja Chińskiej Republiki Ludowej. On był cesarzem. On był cesarzem, a Konstytucja Chińskiej Republiki Ludowej jest republikańska, więc nie przewiduje stanowiska cesarza, ale on rzeczywiście był cesarzem. Jak to wyglądało od strony takiej praktycznej, proszę Państwa? On pod koniec życia to już nawet nie wstawał z łóżka.
I ta cała kamaryla dworska wybrała takiego zwykłego Chińczyka kamerdynera, ale widocznie uczciwego człowieka. I on się pochylał nad Deng Xiaopingiem. Tamten mu szeptał coś do ucha, a tamten w obecności wszystkich tych dygnitarzy to powtarzał. I następnie te słowa docierały z szybkością światła do najdalszych krańców chińskiego państwa. O tak rządził Deng Xiaoping, bo był cesarzem. Więc Jarosław Kaczyński, mimo że formalnie był szeregowym posłem, to był naczelnikiem państwa. Dlaczego? Dlatego, że punkt ciężkości władzy spoczywał w jego rękach. No i nadal spoczywa w jego rękach. Pozycja premiera jest w stosunku do naczelnika państwa pozycją drugorzędną. I ten konflikt, jakiego byliśmy świadkami, toczył się i będzie się toczył, bo to on tylko tak trochę został przygaszony, ale się tli nadal. Będzie się toczył o schedę po Jarosławie Kaczyńskim. Mamy trzech pretendentów. Mianowicie Zbigniew Ziobro, który jest szefem ugrupowania koalicyjnego Solidarna Polska. Mamy pobożnego posła Jarosława Gowina, który jest z kolei szefem ugrupowania pod tytułem Porozumienie. No i trzecim, a właściwie pierwszym pretendentem jest Mateusz Morawiecki. Tylko pozycja Mateusza Morawieckiego nie jest dostatecznie ustalona, dlatego że on na razie to siłę czerpie z tego, że Jarosław Kaczyński go popiera. Dlaczego go popiera, to jest osobna sprawa. Muszę przypomnieć, że Mateusz Morawiecki został premierem, jako wicepremier, a został premierem w wyniku głębokiej rekonstrukcji rządu w 2017 roku, na przełomie 2017-2018 roku. Wtedy Jarosław Kaczyński odesłał panią Beatę Szydło na polityczną emeryturę do Parlamentu Europejskiego. No i przy okazji złowrogiego Antoniego Macierewicza, który był chyba najbardziej znienawidzonym ministrem tego rządu, nawet bardziej niż Jarosław Kaczyński. Proszę Państwa, przez salon Antoni Macierewicz był znienawidzony za lustrację w 1992 roku. No, takich rzeczy się nie zapomina. Przecież ściągnął majtki na oczach całej Polski wielu autorytetom moralnym. No to jak to tak? Potem za rozwiązanie wojskowych służb informacyjnych.
A dlaczego nastąpiła rekonstrukcja rządu na przełomie roku 2017-2018? A dlatego, że w lipcu 2017 roku pan prezydent Andrzej Duda po 45-minutowej rozmowie telefonicznej z naszą złotą panią, czyli Angelą Merkel, zawetował ustawy sądowe, które były oczkiem w głowie Prawa i Sprawiedliwości. No i ta felonia prezydenta Dudy szalenie osłabiła naczelnika państwa, bo to jest tak, jakby utracił jedną nogę, bo pani Szydło nie była drugą nogą, bo tu ona czerpała siłę z poparcia Jarosława Kaczyńskiego. I Jarosław Kaczyński, tak przypuszczam, musiał pójść na kompromis z jakimś ważnym środowiskiem. I owocem tego kompromisu, tej konieczności pójścia na kompromis, to jest właśnie Mateusz Morawiecki. Więc to jest jego zaleta z pewnego punktu widzenia, ale on ma też wadę, że dotychczas nie udało mu się zbudować własnego politycznego gangu. I na razie swoją siłę czerpie tam, niezależnie od tych korzeni, które tam <laughs> ma, to czerpie z poparcia Jarosława Kaczyńskiego, który najwyraźniej w nim sobie upodobał. No, ale Zbigniewowi Ziobrze to się wcale nie musi podobać, podobnie jak pobożnemu posłowi Gowinowi. No i kiedy nadarzyła się okazja taka, że rząd zarządził korespondencyjne wybory w maju, które się nie odbyły, no ale pieniądze zostały wydane, no to pojawiło się niebezpieczeństwo, że pan minister Sasin i pan premier Morawiecki mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu. Zbigniewowi Ziobrze wcale to nie było takie nie na rękę, bo to postawienie przed Trybunałem, bo Trybunał Stanu nikomu tam krzywdy nie zrobił. Ja wiem, co mówię, bo sam byłem sędzią Trybunału Stanu, to wiem, ale no zawsze to trochę jest kłopotliwe i może zaszkodzić w takim wspinaniu się po szczeblach kariery. I kiedy, żeby ratować sytuację, kiedy naczelnik państwa taką wymyślił ustawę o bezkarności, ona się inaczej nazywa, ale w skrócie ją nazwano ustawę o bezkarności. Chodziło o to, żeby funkcjonariusze publiczni, którzy przekroczą swoje kompetencje nawet w sposób karygodny, ale to zrobią gwoli walki ze zbrodniczym koronawirusem, no to takie dokazywania uchodzą bezkarnie. Gołym okiem było widać, o kogo chodzi, o ministra Sasina i premiera Morawieckiego, bo kilka dni przed rozpoczęciem procedowania, czy zamierzonym, planowanym rozpoczęciem procedowania tej ustawy w Sejmie, ustawy o bezkarności, Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że zarządzenie premiera Morawieckiego nakazujące Poczcie Polskiej zorganizowanie wyborów korespondencyjnych było nieważne. Nieważne było. Więc już sąd administracyjny stwierdził, że premier Morawiecki przekroczył swoje kompetencje i to w sposób oczywisty w dwóch punktach. Po pierwsze, powierzył organizację wyborów korespondencyjnych Poczcie Polskiej, podczas gdy do organizowania wyborów to jest Państwowa Komisja Wyborcza. A po drugie, takie sprawy trzeba regulować ustawą, a nie zarządzeniem. A ustawy nie było, no bo nie było. I w związku z tym trafił do Sejmu ten projekt ustawy o bezkarności. I jak się zachowała Solidarna Polska? Ano z góry zapowiedziała, że nie poprze tego projektu. W tej sytuacji ustawa o bezkarności nie miała szans, dlatego że Zjednoczona Prawica dysponuje w Sejmie 235 mandatami. To jest zaledwie 4 mandaty ponad większość bezwzględną. Ona umożliwia powołanie rządu, umożliwia przepychanie ustaw. Natomiast jeżeli 19 posłów z tych 235, 19 posłów Solidarnej Polski się wyłamie, no to nie ma większości. A jak jeszcze 18 posłów pobożnego posła Gowina się wyłamie, no to już jest katastrofa. To oznacza nic innego jak upadek rządu. Dlatego mówię, że Jarosław Kaczyński musiał sobie upodobać w Mateuszu Morawieckim, skoro zaryzykował nawet upadek rządu, żeby go ratować. Zaryzykował nawet upadek rządu. No, więc nie zaryzykował, dlatego że zdjął tę ustawę z porządku obrad Sejmu. I tam była tylko procedowana druga ustawa o ochronie zwierząt, która zawierała rozmaite osobliwości, przynajmniej dwie. No, likwidowała ta ustawa całą branżę gospodarczą, mianowicie hodowlę zwierząt futerkowych w Polsce. Wyobrażacie sobie Państwo, jak to musiało ucieszyć duńskich hodowców zwierząt futerkowych. Dania jest potentatem, no to po co im polska konkurencja? No i demolowała ta ustawa spory segment rolnictwa w Polsce. Przede wszystkim hodowlę drobiu, bydła, owiec i tak dalej. Demolowała.
No więc wzbudziło to protesty pana ministra Ardanowskiego nawet, który już, no, mimo że tam był członkiem <laughs> rządu i tak dalej, ale już uznał, że to zabawa się posuwa za daleko. Dlaczego Jarosław Kaczyński to zrobił? Proszę Państwa, no nie wiem, bo on mi się nie zwierza, ale miesiąc wcześniej Unia Europejska obiecała, że nie będzie wiązała wysokości subwencji dla państw członkowskich z oceną poziomu praworządności w tych państwach. No, obiecała, ale nie za darmo. Ale nie za darmo, więc ja to traktuję ustawę o ochronie zwierząt jako właśnie spłatę tego długu wobec Unii Europejskiej. No i Solidarna Polska zagłosowała przeciwko tej ustawie i ona by nie przeszła, gdyby nie to, że została poparta przez obóz zdrady i zaprzaństwa, czyli Koalicję Obywatelską i Lewicę. Tylko to ją uratowało, że tamte ugrupowania... Proszę zwrócić uwagę, że normalnie to tak można odnieść wrażenie, że Koalicja Obywatelska i Lewica utopiłyby Prawo i Sprawiedliwość w łyżce wody, ale jak chodzi o ważne sprawy, to tutaj nie topią się w łyżce wody, tylko idą ręka w rękę. No i tylko Solidarna Polska głosowała przeciwko i Konfederacja głosowała przeciwko. Każda oczywiście z innego powodu, bo no, nastąpiła próba sił. Nastąpiła próba sił. Zbigniew Ziobro nie chciał wzmocnić premiera Mateusza Morawieckiego, więc się postawił. Biuro już po tym głosowaniu pan marszałek Terlecki, tam poseł Suski nawet z radością komunikował, że koalicji już nie ma. Nie wiem, <laughs> dlaczego się tak cieszył z tego, bo przecież zaraz on by <laughs> przestał być dygnitarzem za chwilę. Dlaczego, proszę Państwa? No, przy odejściu, przy rozpadzie koalicji Zjednoczonej Prawicy, rząd nie miałby większości. Co prawda nieprzejednana opozycja razem wzięta, to znaczy bez Konfederacji, tylko Koalicja Obywatelska, Lewica i Polskie Stronnictwo Ludowe, No miałoby trochę posłów, uzbierałoby, ale też nie miałoby większości wystarczającej do utworzenia rządu. Więc wytworzyłaby się sytuacja patowa. Chyba żeby na stronę opozycji i przeszła Solidarna Polska i Porozumienie pobożnego posła Gowina i wzięły udział w tworzeniu nowego rządu. No to wtedy by się im udało taki rząd stworzyć, bo większość odpowiednią w Sejmie już by miał. Więc, ale to nie było takie pewne, czy oni tam przeszli, czy nie. I w tej sytuacji przed Jarosławem Kaczyńskim stały dwie możliwości. Albo zdecydować się na rząd mniejszościowy, ale to trzeba się już przyjąć do wiadomości, że ten rząd zostanie zablokowany przez opozycję, bo będzie mógł zrobić tylko to, na co opozycja mu pozwoli. Albo też zgłosić dymisję rządu. Zresztą raz, że rząd by został zablokowany, a po drugie opozycja by co tydzień składała wnioski o wotum nieufności dla poszczególnych ministrów i niektóre z tych wniosków mogłyby być skuteczne. Więc tasowałaby rząd dobrej zmiany co tydzień. No, że tak powiem, życie takiego rządu nie byłoby długie. Więc być może, że wchodziła w grę dymisja, ale to by się powtórzyła sytuacja z roku 2007, kiedy Jarosław Kaczyński jako premier podówczas zgłosił dymisję rządu. Też po rozpadzie koalicji, bo to był rząd koalicyjny, tam była Samoobrona i LPR. No i co się stało? Ano na następnych wyborach jesienią 2007 roku na 8 lat przejął tutaj rząd obóz zdrady i zaprzaństwa. No to ryzyko jest ogromne. Ryzyko jest ogromne. Jeszcze w dodatku obciążone pewną okolicznością. Otóż losy rządu dobrej zmiany wiszą na cienkiej nitce amerykańskiego poparcia. Jeśli by ta nitka się, nie daj Boże, przerwała, to rząd w jednej chwili by runął w przepaść. Dlatego musi robić wszystko, czego zażąda od niego nasz najważniejszy sojusznik. I to wyznacza ramy działania rządu. Jeszcze jedna okoliczność, z którą musiał się liczyć, a właściwie dwie, z którymi musiał się liczyć naczelnik państwa.
Zbigniew Ziobro już piąty rok jest prokuratorem generalnym. A państwo wiecie, Rosjanie mają takie porzekadło: nikt nie jest bez grzechu wobec Boga, ani bez winy wobec cara. I te wszystkie grzechy to minister Ziobro zna. W związku z tym, jakby tu poszło na wojnę, no to by tam wielu dygnitarzy musiało dotrzymywać towarzystwa Sławomirowi Nowakowi. No to <laughs> nikt by się z tego powodu nie ucieszył i nikt by nie pochwalił naczelnika państwa za taki radykalizm. Dlatego biuro polityczne PiSu, jak się zebrało w poniedziałek, no to tam pani Czerwińska, rzeczniczka, zapowiedziała tu zdecydowane kroki, no ale nie było żadnych zdecydowanych kroków, tylko się rozpoczęły nocne rodaków rozmowy. Jarosław Kaczyński przez 4 godziny rozmawiał w nocy ze Zbigniewem Ziobrą, a w innym miejscu Warszawy premier Morawiecki próbował młotować pobożnego posła Gowina. Ale też nic to nie dało i biuro polityczne się zebrało następnego dnia, już po tych rozmowach. Mieli trochę lepsze rozeznanie. Widocznie Zbigniew Ziobro rzeczywiście dał do zrozumienia, że nie jest pozbawiony atutów. No i w rezultacie naczelnik państwa musiał pójść na kompromis, żeby koalicję uratować, ale pozycja premiera Morawieckiego została osłabiona. Dlaczego? Dlatego, że przy pierwotnych planach rekonstrukcji rządu, która lada dzień nastąpi, liczba ministerstw miała być zmniejszona o połowę. Na podstawie poprzedniej umowy koalicyjnej każde ugrupowanie koalicyjne miało po 2 ministerstwa, jako połowę, no to będzie miało po jednym. No dobrze, a kto będzie miał pozostałe ministerstwa? Ano pan premier Morawiecki. No to oznaczało, taki plan oznaczał bardzo duże wzmocnienie polityczne pana Mateusza Morawieckiego, na co tutaj koalicjanci nie chcieli się zgodzić, bo jak mówię, ta walka o sukcesję tli się cały czas. No i naczelnik państwa został zmuszony do kompromisu. Musiał wejść do rządu i tam prawdopodobnie wejdzie, jako wicepremier nadzorujący 3 resorty. Spraw wewnętrznych, Ministerstwo Obrony i resort sprawiedliwości i Generalną Prokuraturę. Bardzo dużą władzę będzie miał, ale jego rola będzie podobna do roli wojsk Organizacji Narodów Zjednoczonych, które rozdzielają tam Izrael i Arabów i Syryjczyków na wzgórzach Golan.
To mniej więcej, żeby tam nie było zwarcia. To Jarosław Kaczyński będzie tego pilnował. Więc to mamy taką sytuację, jeśli chodzi o tą jedną stronę sceny politycznej.